Nazywam się Andrzej Stanowski, prowadzę zakład produkcji rowerów, rowerów nietypowych, rowerów dwuosobowych przeznaczonych głównie dla osób niepełnosprawnych, tandemów, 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 w których osoba niepełnosprawna jest pasażerem, ale z drugiej strony aktywnie uczestniczy w tej jeździe, bo czasem odpowiada za hamowanie dodatkowym hamulcem, czasem odpowiada za zmianę biegów. Na, na kierownicy pasażera jest zamontowana manetka, to już w zależności od jakby możliwości manualnych osoby siedzącej, siedzącej z tyłu. To są, to są nietypowe rowery, to są nietypowe rowery, to jest nietypowa produkcja, no bo, no bo jak widzicie, nie jest to jakaś wielka hala z ogromną linią montażową, tylko to są pojedyncze, pojedyncze rowerki robione dla konkretnych osób, pod konkretny wzrost, w konkretnym ulubionym kolorze. Tandemy ze składaną ramą dają użytkownikowi dużą mobilność, to znaczy taki rowerek po złożeniu mieści się w praktycznie, zmieści się w praktycznie w każdym bagażniku samochodu osobowego, czyli pozwala to nam zabrać rowerek gdzieś za miasto, pozwala nam to zabrać rower na turnus rehabilitacyjny z dzieckiem. No, duża, duża mobilność. Pomysł się wziął z, z, jakby ze znajomości potrzeb, potrzeb i problemów osób niepełnosprawnych, ponieważ wiele lat współpracuję z różnymi ośrodkami, z różnymi fundacjami, które zajmują się pomocą, szeroko rozumianą pomocą osobom niepełnosprawnym, różne obozy, różne wyjazdy. Przez wiele lat byłem wolontariuszem w, w kilku organizacjach. I jakby to pozwoliło mi poznać problemy i potrzeby tych osób. Osoby niepełnosprawne, najczęściej niewidome, bo, bo, bo tutaj to jest ogromna większość naszych, naszych klientów. Po prostu kiedy powiedzmy już przychodzi ten dzień odbioru, kiedy oni tam przyjeżdżają z drugiego końca Polski i, i, i ta osoba niewidoma przyjeżdża, dotyka ten rower, no po prostu jest, jest taki uśmiech, taka radość, że no, serce rośnie i, i, i dla takich chwil naprawdę warto, warto to robić i wtedy wiem, dlaczego, <laughs> dlaczego to robię, bo oni poznają no, zupełnie inaczej niż my. Osoba niewidoma, em, trzeba jej opisywać każdy przedmiot wieloma przymiotnikami, tak? Czyli no nie powiemy, że tu jest koło, tu jest siodełko, tu jest kierownica, tak? Tylko że tutaj jest jakaś tam wyprofilowana kierownica. Trzeba wziąć za rękę tą osobę, pokazać jej, tutaj jest twoje siodełko, tutaj jest ta manetka do zmiany biegów, tutaj jest błotnik, no to jest twój rower, będziesz na nim jeździć, możesz na nim jeździć, możesz na nim jeździć bezpiecznie. No i już, no i, i, i to jest wielka radość Przede wszystkim też duże możliwości, bo często, często mamy, mam takie telefony gdzieś tam po, po powiedzmy jakimś tam czasie, od kiedy dostarczyliśmy rower klientowi, że tam byliśmy na takiej wycieczce, udało nam się gdzieś tam zwiedzić jakąś, jakąś tam część Polski, tak, zapakowaliśmy rower w samochód, dziecko w samochód, pojechaliśmy, najlepsze wakacje w naszym życiu. Także to takie, takie sygnały jakby wracają do nas i, i są naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo miłe, no i bardzo ważne.